Cześć, mam na imię Karolina i serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym filmem takim związanym ze studiami i dzisiaj zajmiemy się takim tematem, który myślę, że przeraża część z nas studentów, czyli no tymi zapisami. I o ten film też dostałam kilka właśnie próśb, dlatego że zapisy nie tylko dla nowych studentów, ale też dla tych studentów takich na przykład jak ja, ja teraz będę zaczynać trzeci rok studiów, one są trochę przytłaczające i na początku ciężko się z nimi ogarnąć, nie wiadomo w ogóle, o co chodzi z tymi zapisami. I dzisiejszy mój film ma być taką wskazówką, takim przewodnikiem, co po prostu można zrobić po kolei, żeby w miarę te zapisy ogarnąć. Ja studiuję na Politechnice Wrocławskiej i u nas zapisy trochę mogą się różnić od zapisów na przykład na U S O S-ie. My zapisujemy się przez J S O S. Postaram się w tym filmie uwzględnić ewentualne jakieś tam odstępstwa i jakieś zmiany, które mogą być pomiędzy uczelniami, ale od razu mówię, że no nie wiem na sto procent, jak jest na innych uczelniach i raczej w tym filmie głównie będę mówić o moich doświadczeniach właśnie na Polibudzie. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć, co ja mam do powiedzenia, mniej więcej o co z tymi zapisami chodzi, to koniecznie oglądajcie dalej. Nie zapomnijcie też, żeby wejść na mojego Instagrama, hejoszki, tam możecie się też mnie zapytać po prostu przez D M-a, jeśli macie jakiekolwiek pytanie związane ze studiami lub nie. Zapraszam do oglądania. Ogólnie, po pierwsze, zaczynając, y, uczelnię, czy w ogóle zaczynając nowy semestr, musimy sprawdzić, czy w ogóle w tym semestrze my się będziemy zapisywać sami, czy też będziemy mieć z góry przydzielony plan. Jak to zrobić? Najlepiej po prostu wpisać w Google, załóżmy na przykład tak jak ja wpisuję, Politechnika, Wydział dziesiąty, ja jestem na W dziesięć, zapisy i tam po prostu sobie szukam harmonogramów, w którym sprawdzam, czy mój semestr się zapisuje przez po prostu te zapisy, układam sobie plan i tak dalej, czy plan mam ułożony z góry. Często właśnie dla pierwszych semestrów ten plan jest ułożony z góry, co z jednej strony jest dobre, dlatego że po prostu nie musicie się właśnie bawić, nie musicie się stresować tymi zapisami, ale niestety nie wiecie tak naprawdę, na co traficie, nie wiecie, jak ten plan tak naprawdę Wam się ułoży, przez co nie możecie sobie tego planu, wiecie, tak ułożyć pod siebie. Więc no tutaj mamy dwie strony medalu, po prostu najlepiej wpisać zapisy, waszą uczelnię czy wasz wydział i po prostu sprawdzić, na pewno są takie harmonogramy w internecie. Okej, jak macie napisane właśnie, że plan z góry, no to już praktycznie to już mój film na tym się kończy, Ale jeśli macie określony na przykład dzień, w którym będziecie mieć te zapisy i określone gdzieś tam jakieś godziny, no to teraz musicie czekać po prostu na maila z uczelni. Jeśli chodzi o te maile, mam na myśli tak jak jest akurat u nas. U nas każdy student dostaje swoją jakby godzinę, w której będzie się zapisywał. Jest to dobra rzecz, dlatego że nie pojawia się wtedy taki problem, który widziałam, że czasami się chyba pojawia akurat na U S O S-ie, że przy zapisach wywala Was ze strony, dlatego że jest po prostu tyle osób. U nas tak naprawdę na drugim semestrze godziny <laughs> przydziału dostaliśmy pod względem wyników z matury, ale teraz jakby im dalej w las, tym dostajemy jakby za średnią z poprzedniego semestru. Czyli po prostu im lepsza średnia, tym szybciej się zapisujemy, tym mamy jakby więcej opcji tak naprawdę, e, zdążymy się po prostu na przykład zapisać do tej grupy, do której chcemy. No i w takim razie przychodzi do nas mail z godziną, w której będziemy mieć zapisy. Więc mamy już tą naszą godzinę zapisów. I tak naprawdę gdzieś w okolicach tego maila z tą naszą możliwością, dostępem do zapisów pojawia się siatka zajęć. I co to jest ta siatka? Bo to słownictwo, którego teraz używamy, może być dla niektórych takie dziwne, w ogóle nie wiadomo o co chodzi, więc ja chciałabym teraz wytłumaczyć, co to jest siatka. Siatka to jest taki plan, na którym są wszystkie grupy z każdego przedmiotu, po prostu wszystko, wszystko napakowane, dlatego siatka po prostu wygląda bardzo potężnie, no taki syf po prostu jest tak naprawdę na tym planie, nie wiadomo o co chodzi. I teraz naszym zadaniem, żeby ułożyć sobie ten plan, jest zobaczenie na przykład, dobra, mamy pięć grup z danego przedmiotu, która grupa, o której godzinie, w jaki dzień najbardziej mi odpowiada. Wybieramy sobie jedną taką grupę, reszta nas nie interesuje. Później patrzymy sobie, dobra, tu mamy następne ileś tam grup, znowu wybieramy jedną. I naszym zadaniem jest po prostu ułożyć sobie ten plan, tak żeby po prostu nic na siebie nie nachodziło, żeby ten plan nam odpowiadał, żebyśmy zdążyli się w te grupy zapisać, no bo wiadomo, nie zawsze jesteśmy, wiecie, pierwsi w kolejce, a grupy czasami liczą na przykład po piętnaście osób, a jesteśmy gdzieś z tyłu. Musimy sobie tak naprawdę też e, sprawdzić, czy gdzieś nie będziemy musieli wpakować angielskiego albo na przykład W F-u jakiegoś. No więc <laughs> to jest naprawdę e, no, ciężko logistycznie trochę do poukładania. Dlatego akurat na Polibudzie mamy taką fajną rzecz, taką fajną stronkę, która się nazywa Zapisy na P W R. Do, wkleję Wam link i w ogóle ktoś, kto wymyślił tą stronkę, jest naprawdę geniuszem. Dlatego, że ta stronka się łączy z tym naszym J S O S-em, na który przychodzi e, to, kiedy mamy zapisy. I to, że Ta jakby stronka zapisy na P W R widzi, że my mamy dostęp już do tych zapisów. Ona wyświetla nam po prostu siatkę. I układając sobie ten plan, jak zaznaczymy już jakąś grupę, to reszta grup, które są, wiecie, z tego samego przedmiotu, nie jest podświetlona, tylko jest no tak na ciemno i wtedy po prostu wiemy, że już tu nigdzie nic nie musimy brać, bo już mamy ten przedmiot wzięty, tak jakby. I co jest fajne, jak sobie ten plan ułożymy, to wszystkie kody, które nam później będą potrzebne, no żeby się po prostu zapisać, żeby te kody wkleić tam, gdzie na tą stronę, na której się będziemy zapisywać, one nam się układają. No i w ogóle mówię Wam, ta stronka jest genialna. Bardzo pomaga w ułożeniu tak naprawdę tego planu, no bo my widzimy od razu, co jeszcze musimy wziąć, czy wszystkie przedmioty już są ok. Przy układaniu planu pamiętajcie o tym, czy na przykład w danym no, semestrze będziecie brać angielski albo jakiś dodatkowy przedmiot, czy nie wiem, czy W F, czy coś takiego. Gdzieś popatrzcie mniej więcej, gdzie moglibyście zostawić jakieś luki, albo nie wiem, wziąć jakieś zajęcia na przykład na później albo na wcześniej. Też warto o tym pamiętać przy układaniu planu. I co jest ważne, te zapisy, które my mamy, są wydziałowe, ale też później po tych zapisach, akurat tak jest na Politechnice, mamy później zapisy te takie ogólne, ogólnouczelniane, gdzie my po prostu właśnie możemy się zapisać na angielski, możemy się zapisać właśnie na W F i te zapisy ogólnouczelniane to już jest no taka masakra, dlatego że cała uczelnia w tym momencie dostaje przydział i tak naprawdę się możemy zapisać no, na ten W F, no nie wiem, na który jest osiemnaście osób w grupie. No i teraz weź po prostu się zapisz w jakimś tam sensownym terminie, wyprzedź jakieś tam osoby i tak dalej. No jest dosyć ciężko, nie mówię, że nie da się tego zrobić, bo się da to zrobić, ale nie zawsze niestety traficie akurat na przykład na dany W F, e, który byście chcieli. Ja na przykład przez pandemię chodziłam w tamtym semestrze na jakiś trening funkcjonalny, no co nie było moim wymarzonym W F-em, no ale po prostu W F, no niestety trzeba odbębnić, no i tyle. Polecam Wam serio tą stronkę zapisy na P W R. Na tej stronie w ogóle też się aktualizuje podczas zapisów, na przykład trwa już Wasza tura zapisów, już ileś tam osób się zapisało, to tam się aktualizują miejsca w grupach i jak na przykład już jest cała grupa wypełniona, no to już Wam się odznacza na szaro, że nie możecie jakby już się do niej zapisać. No i wtedy szybko musicie sobie ułożyć na przykład następny plan, pozamieniać, żeby Wam pasowało, żebyście jednak wzięli po prostu ten przedmiot, który jest wymagany. No i na przykład e, czasami niestety się zdarza, że tak wywala, no i trzeba brać inny przedmiot i w ogóle, no ale tu się nie denerwujcie. No zawsze się po prostu można jakoś dogadać w razie czego, czy zamienić się z jakimś kolegą, czy coś takiego, więc nie przejmujcie się, jeśli Wam się nie uda zapisać na to, co chcecie, bo ewentualnie można gdzieś zagadać z jakimś prowadzącym, może się uda e, jakoś coś tam, wiecie, obejść, przeskoczyć, dostać się do innej grupy i tak dalej. Mamy właśnie tutaj generowanie tych kodów i co ja Wam proponuję? Te kody się generują chyba alfabetycznie, I ja proponuję Wam ułożyć sobie kody od tych grup, gdzie jest najmniej jakby miejsc, czyli na przykład od grup projektowych czy ćwiczeniowych, gdzie mamy po piętnaście osób w grupie. Dlatego, że wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że szybciej zdążycie się zapisać na to, że na przykład, wiecie, nie zabraknie wa-, na, dla Was miejsca, bo na przykład na wykłady, no to każdy ma miejsce, każdy się zapisze i każdy zdąży. Więc proponowałabym te wykłady po prostu na samym końcu się na nie zapisać. E, no to jest taki właśnie mój tip i ja tak zwykle się staram układać. I też pamiętajcie, że jeśli macie tą stronkę odpaloną, to te kody sobie zapiszcie, przekopiujcie gdzieś do notatnika czy do Worda, bo ja raz tak zrobiłam, że kopiowałam ze strony tej właśnie zapisy na P W R i mnie wywaliło i w trakcie zapisów po prostu ym, nagle mi zabrakło miejsca właśnie na jednej, w jednej z grup, do której chciałam należeć. Także pilnujcie tego, żeby po prostu przed zapisami sobie to szybko przekopiować jeszcze gdzieś tam, e, w jakieś takie miejsce, gdzie Wam te, z tego po prostu nie wywali. Okej, no i tak naprawdę, e, w trakcie zapisów, zapisy, ja w ogóle mam zapisy jutro i Wam będę też pokazywać, jak ja się zapisuję. U nas zapisuje się na takiej specjalnej stronie edukacja kropka c l, na której po prostu trzeba wejść na nią i wklikiwać, po prostu wpisywać, e, no przekopiowywać sobie wszystkie kody, no i po prostu tak się zapisujemy na zajęcia. Cały proces zapisywania się, jak widzicie, nie jest, jak zobaczycie później dalej, bo dalsza część tego filmu to będzie taki trochę vlog, e, nie jest aż taki skomplikowany jak ta pierwsza część, czyli układanie tego planu z tej siatki, a siatki potrafią być skomplikowane. Też w ogóle, e, często zdarza się coś takiego, że siatki są, e, zrobione tak, że na przykład są takie trójkąty, nie są takie zwykłe, wiecie, zajęcia od kiedyś do kiedyś, tylko mają, mają, idą w taki trójkąt w tą albo w tą stronę. Co te trójkąty oznaczają? To oznacza, że dana rzecz będzie po prostu co dwa tygodnie i jest w tydzień nieparzysty lub tydzień parzysty. To nam się wyświetla właśnie, e, na, e, na tych siatkach i co ja Wam pro-, w ogóle proponuję, to jest to, że pamiętajcie, że jak macie tydzień na przykład dwie rzeczy, które są na przykład dwie różne grupy. Jedna jest tydzień parzysty, druga jest tydzień nieparzysty. To możecie je mieć w planie obie pod sobą zaznaczone, że te dwie grupy obie w tych samych godzinach bierzecie. No dlatego, że nigdy, e, na uczelni nie ma tak, że jest naraz tydzień parzysty i nieparzysty i po prostu, wiecie, zaoszczędzicie sobie miejsce, a tak czy tak o tej godzinie zawsze coś będzie. Ja tak na przykład robię, albo robię na przykład w jeden dzień, że są dwa, dwa tylko zajęcia i sobie oba te zajęcia daję na przykład w jednym tygodniu, na przykład tygodniu nieparzystym i wtedy tydzień parzysty mam wolny. Więc pokombinujcie właśnie z tymi tygodniami parzystymi, nieparzystymi. E, to też fajna sprawa, bo po prostu możecie nagle mieć, wiecie, cały dzień w tygodniu po prostu wolny. Myślę, że w takim razie, e, całą taką teorię związaną z zapisami gdzieś tam Wam przedstawiłam. Mam nadzieję, że nie będzie to dla Was takie, e, no, mocno przytłaczające i że dacie radę się zapisać na te grupy, e, które po prostu byście chcieli. Nie przejmujcie, jeśli Wam się nie uda zapisać, może gdzieś tam, e, później ewentualnie jakoś, e, załatwicie sobie, czy na przykład zamienicie się z kolegą, czy coś takiego. No i w takim razie przechodzimy już do tej części vlogowej, którą zobaczycie No za chwilę, w której po prostu ja się będę zapisywać, zobaczymy, <laughs> bo dla mnie to też będzie dosyć stresujące. To jest, wiecie, takie, no tak jakbyście chcieli sobie coś kupić na jakimś merchu, na Zalando Lounge i po prostu wiecie, nie wiecie, czy traficie, czy nie. E, takie <laughs> porównanie tutaj głupie, ale no zobaczycie po prostu, czy mi się uda. No i mam nadzieję, że tą wersję teoretyczną coś się z niej dowiedzieliście, no i że mniej więcej wiecie, o co chodzi. Hej, ogólnie dzisiaj mam zapisy na czternastą trzydzieści dziewięć. Zapisy na mojej uczelni się zaczynają o czternastej trzynaście, jakoś na moim kierunku w sensie. No więc trochę się boję, że mi się no, nie uda zapisać na wszystko to, co bym chciała. Ogólnie zrobił się też problem związany z specjalizacjami, kto, kiedy, jakie zajęcia powinien wybrać. Mam nadzieję, że ten plan mam ułożony dobrze i mam nadzieję, że mi się uda zapisać, dlatego że no na niektóre grupy jest tylko piętnaście miejsc, no więc liczę na to, że mi się uda. Także trzymajcie kciuki!
Więc tak mniej więcej wygląda zapisywanie się na zapisy. Tu mi wyskakiwały błędy, bo nie takie kody zaczęłam wpisywać, ale ogólnie tak po prostu trzeba wklejać i kopiować i tak dalej. Więc ogólnie już jest po zapisach, jestem zadowolona, bo właśnie ten wtorek na przykład, tak jak widzicie, i czwartek będę mieć praktycznie wolne, tak samo jak środę co dwa tygodnie. No także ja jestem ogólnie zadowolona z tego planu i w miarę mi się tam udało zapisać na to, co chciałam, także jest git. Ja właśnie montuję teraz ten film, który oglądacie. Zapomniałam właśnie nagrać takiego outro, więc no w sumie wszystko na wszystko to, co chciałam, mi się udało zapisać. Jedynie tam miałam problem, bo zaczęłam wpisywać nie z mojej jakby specjalizacji rzeczy, bo mi się pomyliło na tej siatce i w ogóle. No ale koniec końców na wszystko, co chciałam, się zapisałam, także miałam akurat farta. No i jestem zadowolona całkiem z tego planu, tak jak słyszeliście wcześniej. I jeśli film Wam się spodobał, no to oczywiście dajcie lajka, subskrypcję, zaobserwujcie też mnie na Instagramie, bo tam też się czasami pojawiają jakieś Insta Stories i tak dalej. I dajcie znać też, co chcielibyście zobaczyć, jakie filmy właśnie też związane ze studiami. No i w takim razie do zobaczenia. Cześć!